Gigi, è tuo padre.
Gigi, to twój ojciec. Zgłodniałem, patrząc na tę scenę.
Gigi, adesso basta, basta.
Gigi, przestań, dosyć. Gigi.
Non preoccuparti, Anna, è il loro modo di divertirsi.
Nie przejmuj się, Anno, to ich normalna rozrywka.
Non è possibile. Sì, devi sapere che Gigi è cresciuto in California e fino all'età di 3 anni ha iniziato a giocare col padre in questo modo.
Niewiarygodne, ależ tak. Musisz wiedzieć, że Gigi wychował się w Kalifornii i gdy skończył 3 lata, w ten sposób bawił się z ojcem.
Ed insieme hanno imparato a raccontare bugie.
Razem również uczyli się zmyślać.
Mi ricordo quando era solo un bambino non aveva paura di nulla.
Pamiętam, że nie bał się niczego. Całymi dniami przebywał ze zwierzętami i bawił się.
Stava in mezzo alle bestie e giocava tutto il giorno mentre io e suo padre lavoravamo dalla mattina alla sera sotto il sole.
Podczas gdy ja i jego ojciec od rana do wieczora pracowaliśmy. To były piękne czasy. Gdyby można było cofnąć czas i przeżyć to jeszcze raz.
Che bei tempi! Sarebbe così bello poter tornare indietro e riviverli.
No dalej, walcz!
Prendimi se sei un coraggio, su, avanti.
Zaraz dostaniesz za swoje.
Avanti. Su, papà, dai, ancora. Avanti, su. Dai, picchia più forte. Sono un campione, vincerò.
Jestem mistrzem, wygram.
Ieri sono arrivati i genitori di Gigi Sullivan e hanno portato in regalo a tutta la squadra della buonissima carne da fare arrosto.
Wczoraj przyjechali rodzice Gigi Sullivana. Jako podarunek dla naszej drużyny przywieźli smaczne, soczyste mięso. Zawodnicy nie są dziś w formie, ledwo się ruszają z przejedzenia.
Oggi la nostra squadra non è in gran forma, è solo agguerrita.
Takie bieganie strasznie męczy, już nie mogę. Straciłem linię i styl.
L'unico che si sente in perfetta forma è Gigi.
Jedynie Gigi zachował świetną formę.
Speriamo che con l'aiuto della sua tecnica insolita gli altri possano farsi onore e giocare meglio nel secondo tempo.
Miejmy nadzieję, że dzięki swojej technice poprawi morale zespołu.
La situazione è catastrofica.
To już chyba katastrofa.
Cosa possiamo fare?
Co teraz będzie?
Guardali là, fanno impressione.
Spójrz na tamtych. Robią wrażenie.
Cosa possiamo fare?
Co możemy zrobić?
Niente, mi dispiace di non essere stata presente alla cena.
Nic. Żałuję, że nie byłam na tej kolacji. Nie dopuściłabym do obżarstwa.
Avrei impedito loro di abbuffarsi. E Gigi dove è andato?
Dokąd poszedł Gigi?
È andato al ristorante.
Do restauracji.
Avevo fame.
Był głodny. Czyżby nie smakowało mu mięso od ojca? Owszem, zjadł wszystko, ale to mu nie wystarczyło. Chciałbym zobaczyć, jak wygląda jego brzuch.
Un guerriero non può combattere bene con lo stomaco vuoto.
Nie można dobrze walczyć z pustym żołądkiem. Nigdy nie widziałem, żeby ktoś włożył do ust tyle rzeczy naraz. Jaki brzuch, tak mi wstyd.
Durante il secondo tempo l'allenatore era molto preoccupato.
Druga połowa meczu rozpoczęta. Gracze z Serin są powolni.
I giocatori si muovevano lentamente e non combinavano nulla di buono.
Nie widać, by mieli jakąkolwiek koncepcję gry.
E guarda dove metti i piedi.
Uważaj, co robisz. Mam nadzieję, że to się szybko skończy.
Już nie mogę, nie mam siły. Patrz, gdzie stawiasz nogi.
Prendi.
Łap.
Guarda cosa hai combinato. Hai detto tutti di mangiare e adesso...
Zobacz, co zrobiłeś. Powiedziałeś im, żeby jedli, a teraz...
Cosa per un po' di carne in più giocano così male?
To nie z powodu tej odrobiny mięsa tak źle grają.
Non è questa la ragione. La colpa è tutta di quel dannato tamburo che non vale un accidente.
To wina tego od bębna. Jest do niczego.
Ehi, tu perché suoni così piano?
Hej ty, dlaczego tak cicho grasz?
Dammi qua, togliti di mezzo, ti faccio vedere io.
Daj mi to. Pokażę wam, jak się wali w bęben.
Sta attento, è bello, adesso ti mostro io come si batte il tamburo.
Patrz i ucz się.
Guarda, sta attento. Là. E impara, là, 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 là.
Rzucam.
Ah, via così!
Ucz się.
Guardate, sono intontiti, ma vanno tutti a tempo.
Popatrz. Grają lepiej, coraz lepiej.
Giocano lo stesso, forza ragazzi!
Naprzód, chłopcy.
Canestro!
Siedzi.
Hopla!
Jeszcze tylko jeden punkt różnicy.
Ancora un punto di differenza.
Ricordo i tempi andati.
Przypomina mi to stare czasy.
Forza, dacci dentro, fai canestro per tuo padre!
Jeszcze jeden kosz. No rzuć jeszcze jeden.
Forza, ancora canestro! Ritmo speciale!
Lo spirito di mio padre.
Duch mego ojca.
Oh, la tecnica segreta del tuono.
Sekretna technika.
Ah! Abbiamo vinto la partita.
Wygraliśmy.
Evviva, ce l'abbiamo fatta!
Zwyciężyliśmy. Nieprawdopodobne. Nie rozumiem, jak to możliwe.
Non capisco, ha vinto anche oggi.
Nie pojmuję, jak to zrobił.
Oh, è proprio bravo.
Naprawdę dzielny.
Guarda che sei vinto, è merito mio, dillo ai ragazzi, eravate spompati voi!
Graliście jak nogi, jak ostatnie patałachy.
È stata colpa della tua carne, ci ha gonfiato lo stomaco e ci ha fatto
To wina tego mięsa, rozdeło nam żołądki.
Imbroglione, le mie
Moje mięso nie
diventare come dei palloni.
carne non combina scherzi, hai capito?
ma z tym nic wspólnego.
Non li combina affatto!
Pazzo bugiardo del ghiaccio!
Puść mnie!
Come si deve rispettare il padre?
Lasciami, lasciami stare, lasciami stare, lasciami.
Tale padre, tale figlio, forse dovrei dire che un ragazzo del genere non può che avere un padre così.
Jaki ojciec, taki syn. Tacy chłopcy muszą mieć takich ojców.
Lasciami!
Cześć, mój biedny synku.